O, proszę, co się dzieje na tym ringu przez tą wodę. Trafił wreszcie. Krzysio nie zauważył chyba tego ciosu. Ładny unik pod prawy.
Brakuje tego luzu Krzysztofowi. Wszystko to jest robione na siłę.
Naprawdę świetna taktyka Cunninghama. I cały czas do narożnika spogląda, odbiera sygnały od trenerów, że boksu i tak dalej. Właśnie w ten sposób. Nie, ale to było poślizgnięcie. Tak, teraz wytrzyj rękawice i dalej.
Cały czas przetrzymuje Cunningham.
No, przyjął teraz wymianę, ale zaraz już proszę. Krzysio trzyma. Bardzo zmęczony jest Krzysztof. No i proszę, atakuje Cunningham. I znowu prawy na prawy. No szkoda, że żaden z tych prawych sierpowych nie dochodzi do celu. No już nie tam takie uwagi, no to
Nie widzi w ogóle trzymania klinczu Cunninghama. A wychwytuje jakieś faule Diablo, których nie ma.
no, ciężki pojedynek dla Krzysia. I została, proszę Państwa, ostatnia runda. Coś się dzieje tutaj z tym ringiem, z tą wodą. No, nie powinno coś takiego mieć miejsca, żeby te plastiki naklejać na macie ringu, to one dostaną te, troszkę wody, to przecież te